Cześć wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj banalno, banalna rzecz. Schabowy. Jak go zrobić, żeby był dobry? Przy okazji testujemy taki nóż, który przyjechał do mnie z Chin. Niby kuty, na pewno jest ostry. Potrzebujemy mieć mięso schabowe. Zobaczcie. Kroimy takie centymetrowe plastry. Naprawdę nóż jest ostry, to mogę Wam potwierdzić. U mnie wyjdzie pięć takich, yy, takich yy, kotlecików. I teraz słuchajcie, musimy te kotlety rozbić. Ja do tego użyję yy, worka foliowego. Wkładam sobie tutaj jednego kotleta, ponieważ nie wziąłem z domu młotka, ubijemy go wałkiem. Rozbijamy naszego kotleta. Ok, mamy, słuchajcie, jajka, które będą potrzebne, to sobie odłożymy. Będą nam potrzebne do y, panierki. Tutaj wbijemy cztery, bo te jajka nie są takie zbyt, słuchajcie, duże. Jakieś takie kupiłem małe te jajka. Wbijemy sobie, no może na początek wbijmy trzy. Nie będziemy tutaj y, przeginać. O. Mamy wbite trzy jajka, to odłożymy sobie. Teraz tak, potrzebujemy, słuchajcie, sól. Oczywiście kłodawską. Dosypujemy do naszych jajek i jajka należy rozbełtać. O, niby schabowy, nie? Słuchajcie, niby taka rzecz banalna. Ale żeby ten schabowy był naprawdę, słuchajcie, dobry, tam mi się już gotują ziemniaki yy, w garku. Żeby ten schabowy był naprawdę dobry, no trzeba go też dobrze zrobić, tak? Ok, mamy, słuchajcie, rozbełtane jajeczka. Co potrzebujemy dalej? Potrzebujemy bułkę tartą do panierki. O. I potrzebujemy mąkę. Ja przyniosę jeszcze, słuchajcie, jedną michę. Mąkę. Nieważne już jaką, to już nie będę wam mówił. Byleby była mąka, tak? No i teraz słuchajcie, co robimy najpierw? Mamy takiego, słuchajcie, schabowca rozbitego, wrzucamy go do mąki. Obtaczamy go po prostu w mące, tak? O, czekajcie, bo jeszcze potrzebuję jeden talerz.
Widzicie, zapomniałem o talerzu. I teraz tak, bierzemy do jajka, do tartej bułki, porządnie obtaczamy, dajemy z powrotem, słuchajcie, do jajka i jeszcze raz do tartej bułki. I porządnie obtaczamy. Ok. I na talerz. Kolejny schabowy. Dobra. Słuchajcie, mamy, mamy to wszystko ogarnięte. Teraz potrzebuję świeży koper. Mamy sezon akurat, więc jedzmy. Tutaj dzisiaj, <laughs> słuchajcie, postaram się tym nożem kroić z Chin. Naprawdę jest ostry. Kosztował mnie dziewiętnaście złotych. No i powiem wam, że super się nim kroi. Nie ma, nie mam nic do, zarzu- do zarzucenia. Ok. Dobra, koperek mamy posiekany, słuchajcie. Zaś zapomniałem miski. <laughs> Ok, miska już jest. Przełożymy sobie koperek do miski. Tak. I potrzebujemy, słuchajcie, dwie cebule. Ja je pokroję po prostu w piórka. Więc słuchajcie, rozgrzewa mi się tu patelnia. Tradycyjny schabowy na Śląsku ma być zrobiony na tłuszczu zwierzęcym, czyli na naszej śląskiej nutelli. O. Roztopimy sobie smalec, mówiąc po polsku. Ja idę po nasze schaby.
Tak, słuchajcie, mamy schaby. Tutaj mamy już ziemniaki. Odłożę sobie to na razie tutaj gdzieś na piec, na bok. Tak to jak wiecie, na jednym palniku, ale ziemniaki doprawimy koperkiem. Cały ten koperek, słuchajcie, po prostu wsypujemy do naszych ziemniaków. Łycha. Ziemniaki po prostu tak łyżką rozgniatam. To nie musi być, wiecie, idealnie pire. Po prostu, aby było zgniecione. Elegancko, tak. Tak, to wiecie, kiedyś za P R L-u robili, jak pamiętam, na obozach harcerskich, aby tylko było. Mamy je z koperkiem, są osolone. No i teraz słuchajcie, ktoś mi powie, że ja nie posoliłem mięsa schabowego, czy tych kotletów schabowych. A ja wam mówię, dlaczego już, mówię, dlaczego już nie posoliłem. Dlatego, że y, mój smalec jest już bardzo słony. Do niego dodajemy cebulę. Zobaczcie. Tak, cebula musi być. I dlatego nie dodawałem tego smalcu. Znaczy, przepraszam, tej soli i pieprzu. Delikatnie musimy podsmażyć naszą cebulę i, i, i tak, żeby ona się może nie zrumieniła, ale lekko zezłociła. I zrobimy zaraz miejsce na pierwsze, pierwsze kotlety schabowe, tak? Więc okej, tutaj już mamy zezłoconą cebulkę. Dajemy na bok i kładziemy naszego pierwszego schaba. I tutaj słuchajcie, nie, nie zarzucajcie mi, że ja nie soliłem wcześniej mięsa, bo tak jak mówię, u mnie było posolone już, dużo soli było zawarte w moim smalcu, czy, czy w tej naszej śląskiej nutelli, dlatego nie solę. No i teraz zobaczcie, tu nam się ładnie schabik smaży. Smaży nam się od razu cebulka.
Przewrócimy na drugą stronę. No i tak muszę wszystkie te schabiki y, usmażyć i później wam pokażę, jak wygląda gotowe moje danie. No i słuchajcie, tak wygląda to nasze dzisiejsze danie, czyli schab. Zaraz pokażę wam w środku. Zobaczcie. Tak wygląda mój schab. Mm. Deluxe. Ćwikła z chrzanem. Mm. Ziemniaki z cebulą. Deluxe. Słuchajcie, deluxe proste, szybkie i na topie. Mm. Życzę wszystkim smacznego i róbcie takie dania, te najprostsze, bo to jest najważniejsze, żeby robić prosto.